Siema kochani, to ja Ania. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was do trochę smutnego filmiku, trochę również trudnego dla mnie. Jak możecie już zobaczyć, nie mówię do Was z takim zapałem jak zwykle. Ale tak, wszystkiego dowiecie się już na jeździe. Nie będę dzisiaj opowiadać o stroju, też stwierdziłem, że jest to niepotrzebne. Dlatego wsiadam na konia i zaraz się wszystkiego dowiecie. Jak widzicie, nastąpiło dużo zmian, bo po pierwsze nie jestem na moim koniu oraz nie jestem w miejscu, gdzie ogólnie trenuję. Ale wydarzyło się dużo przykrych dla mnie rzeczy, równie jak w stajni, również jak z koniem. I teraz Wam o nich troszeczkę opowiem, zaczynając w kwestii mojego konia. Jak widzicie, nie znajduję się na nim, tylko znajduję się na koniu Panda. Nazywa się, to jest Klacz Panda. Jestem też zupełnie w innym miejscu na trening, bo jestem ogólnie na, tak powiem, takiej ujeżdżalni krytej, takiej hali, która jest stworzona i do ujeżdżenia, jak i również do skoków, z drugiej strony do skoków. I jeszcze właśnie zaczynając, zmieniłam stajnię, a z Knightem co się stało, już Wam wyjaśniam. Tutaj ze strony stajni jest to kretyńskie, że oni tego nie dopilnowali. No, wydarzyła się rzecz mianowicie taka, że stajnia Murland, oczywiście jak to jest, że w naszej stajni znajduje się dużo youtuberek, ogólnie które są też sławniejsze, mniej sławne i w ogóle. No i kto? Ktoś mnie tam znał w tej stajni, przyszedł sobie i co?
No co się stało? Przyszedł sobie do mojego konia, otworzył sobie jego boks, jakieś dziecko, jakiś widz. Otworzył boks i nie zamknął. No i co się stało? Knight oczywiście uciekł. I od paru dni, przepraszam za mój głos, ale jest mi bardzo przykro, od paru dni nie możemy go znaleźć. Więc na razie jest sytuacja obecnie taka. Ze stajni to jest kretyńskie, że tak puszczają po prostu do stajni, gdzie są konie prywatne. Jak również jest kretyńskie ze strony stajni to, że w ogóle pozwala, żeby były takie sytuacje. Ja rozumiem, że nie mogą dopilnować wszystkiego, ale jak widzą, że ktoś wchodzi, to powinni go zatrzymać, prawda? Więc to moim zdaniem kretyńskie i debilne ze strony stajni, ale Moorland stajni, ale no nie będę już tutaj wnikać, więc Knighta nie wiadomo, jak to będzie. <sighs> Jak się nie znajdzie, to będę dzwonić na policję, będę pytać. I prawdopodobnie wtedy wezmę konia w dzierżawę, możliwe nawet, że będzie to znaczy panda. Tak powiem, że tak jest mi bardzo przykro, bo zaczęłam z tym koniem coś robić, a tutaj taka niespodzianka. Kolejna sprawa, będę jutro startować w zawodach, więc dzisiaj też się trochę przygotuję. Zmieniłam również stajnię, tak jak już wcześniej o tym wspominałam. A mianowicie zmieniłam stajnię na stajnię Srebrnej Polany na farmie Steve'a. Więc myślę, że nie jest to jakaś najgorsza stajnia. Jeszcze kretyńskie było to, że ze strony samego zarządu stajni, bo ja oczywiście to zgłosiłam, prawda, bo to tak nie mogło być. To samo kretyńskie było to ich słowa, które ja mam chyba nawet nagrane, albo i nie. Powiedzieli, radź sobie sama, twój koń to nie nasz problem. To mnie już kompletnie zwaliło, bo nie dość, że w ich stajni coś takiego się dzieje, to oni ani zero współczucia nie okazują, ani nic, więc to było z ich strony moim zdaniem kretyńskie. Tak. No, więc tyle mam do powiedzenia tutaj. Załamało mnie to, tak powiem. Jutro mam zawody, więc pewnie też z tego będzie realistyczne SSO.
No, przechodzę sobie do kłusa. Jak widzicie, brak mi co do tego słów, nie wiem, co tutaj więcej mówić. Myślę, że mam nadzieję, że nie spotkam się z hejtem, jeśli chodzi do tego właśnie, że mam nadzieję, że nie spotkam się z czymś takim, że co, serio? I właśnie też was proszę, żeby nie było co do tego więcej pytań, jak że co, serio, czy coś takiego. Po prostu nie. Zaczynam też niedługo obóz konny, więc też pewnie z tego pojawi się parę odcinków. Panda jest bardzo spokojnym konikiem, jak możecie tutaj zauważyć, że nic się nie dzieje. Dzisiaj myślałam, że będzie trening bardziej ujeżdżeniowy. Jak widzicie, przygotowałam sobie tu wszystko, ale niestety tak się nie stało. Będę miała trening półujeżdżeniowy, półskokowy, więc nie mam tu nic do dopowiedzenia, jeśli chodzi o tę sytuację, więc mam nadzieję, że odbierzecie to ciepło i mam nadzieję, że jakby Night się znajdzie, bo jest mi naprawdę przykro, bo kupiłam tego konia i zaczęłam naprawdę czuć, że mam coś takiego jak swoje. A teraz stała się taka rzecz, jeszcze stajnia ma to kompletnie, brzydko mówiąc, w dupie. No, tak chyba niezbyt chcielibyście się spotkać z taką sytuacją, prawda? Nie dość, że wam zginął koń, za którego ja zapłaciłam za wszystko, to jeszcze wiecie, jakieś obce dziecko wam wchodzi do boksu i tego konia wyciąga. No, halo, to jest coś nie tak. Tak nie powinno być, stajnia powinna reagować, albo chociaż, nie wiem, sprawdzić na monitoringu, kto to być. I ja na miejscu jakiejś innej osoby, która by chciała zrobić z tego aferę, po prostu by zadzwoniła na policję. Ale ja, że chciałam to załatwić po dobroci, bo nie jestem osobą buntującą się, to chciałam to załatwić po prostu po dobroci.
Ale że się nie dało. Przejdę sobie tutaj do galopu, tylko spróbujemy zastępa. Bardzo ładnie. Bardzo, jak tutaj możecie zauważyć, na pandzie bardzo fajnie wszystkie pomocy i w ogóle działają. Nie mam tutaj do tego konia nic do powiedzieć. Tylko najgorsze jest to, że jest ono tak czy siak koniem z hodowli. Najprawdopodobniejsze będzie to, że albo pojedzie na rzeź, albo wystawię ją do sprzedaży niedawno, więc bo ona akurat nie może mieć dzieci, więc w hodowli nie będą trzymać, nie? Oho, ho, tego nie miało być. Jak widzicie, właśnie nic nie odwala, żadnego brykania, nic kompletnie. A kto jest dzisiejszym operatorem kamery? Jest to moja koleżanka. No i zaczęliśmy coś skakać.
Like me, 100,000 bottles of champagne like me. Pour that motherfucker down the drain like me. Heard you are a little trying to like me. High enough and now come and change like me. You tear yourself apart to entertain like me. People whisper about you on the street like me. That you shouldn't waste your face like me. You know the people say.
I ruszymy tutaj szybciej.
These voices won't leave me alone. My heart is cold and my hands are cold.
Are you rich like me? Are you strange like me? Ashes just to swallow up the pain like me? Call yourself a fucking hurricane like me? Secret 'cause you never take the blame like me.
Chwila kłusu, odpoczynku dla niej. I pojedziemy teraz na drugą stronę. Ejej, nie mogę otworzyć bramy. O, udało się. I tu już trenują inne osoby. No więc ruszam. Jedziemy na krzyżaczka. Uhuhu. Ojej. Jeśli chodzi o pandę, to nie jest to koń do skoków. Jak już możecie tu zobaczyć, znaczy bardzo dobrze się na niej skacze, ale często wyłamuje i w ogóle nie jest, o Jezus, znowu, nie jest ona jakimś świetnym koniem, tak powiem, do skoków. Jak widzicie, tu nam klawo idzie. Umie bardzo wysoko skakać. O, teraz bardzo ładnie pojechała.
Aj, no, kolejne włamanie. Ale jak widzicie, nie jest źle. Coś jeszcze tu sobie skoczymy. No i już sobie przejdziemy powoli do kłusika. No i do stępa. Nie będę go tu rozstępować, bo jeszcze pójdziemy na dzikie galopy. Jak pojedziemy sobie tu w teren, bo nie będziemy używać tutaj podwózek. Tylko lecimy na oklep. A czy nie na oklep, tylko zwyczajnie na stępa. Dobra, ruszymy się już. Fu, fu, fu. Dzikie są te zakręty. Tu musimy trochę zwalniać. Nawet dobrze nam tutaj idzie to przejście. Bywało na pewno gorzej. O, musimy tutaj trochę wolniej. No nie ma tutaj za bardzo jak spaść.
Tak, coś się tu pogubiłam. Dobra. Trochę podepczemy ziemniaczków. No i dojeżdżamy do naszej nowej stajenki. Przez miasto przejedziemy spokojnie, ona jest podkuta.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this.
Okej, więc jesteśmy na miejscu.
Let's get down, let's get down to business.
Więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał oraz że, tak jak już powiedziałam, ciepło odbierzecie to, że właśnie tak się stało z Nightem. No i mam nadzieję, że tak jak już powiedziałam, filmik się spodobał i czekajcie oczywiście na kolejne realistyczne SSO. Więc trzymajcie się i cześć!